Tak więc połączenie autobusu i pociągu przy użyciu mugolskiej mocy przywiodło mnie do słynnych studiów Warner Brothers. Nie mogę nazwać siebie jakimś super duper fanem uniwersum Harry'ego Pottera, ale ja, podobnie jak wielu z mojego pokolenia, przeczytałem wszystkie książki, obejrzałem wszystkie filmy i było to jedno z głównych wydarzeń kulturalnych mojego dorastania. A kiedy zobaczyłem, że w środku tygodnia jest kilka wolnych miejsc na zwiedzanie tej trasy, ponieważ zwykle jest ona zarezerwowana z kilkutygodniowym wyprzedzeniem, postanowiłem rzucić okiem. A najważniejsze jest to, że nie jest to muzeum ani park rozrywki, ale prawdziwe studio, w którym faktycznie kręcono te filmy. Właściwie to dlatego tu przyjechałem. W przeciwnym razie nie wiem, co skłoniłoby mnie do wydania 52 funtów. Tak więc podczas gdy nic z Harry'ego Pottera nie jest kręcone w studiu, te wycieczki są prowadzone w pawilonach. I wszystko zaczyna się od tej dużej hali.